Mam przyjemność zaprezentować mieszkanie w Bielsku-Białej na sprzedaż do remontu. Mieszkanie o powierzchni około trzydziestu pięciu metrów kwadratowych składa się z kuchni, przedpokoju, łazienki oraz pokoju dziennego, gdzie została wydzielona część na sypialnię. Zapraszam. Z mojej prawej strony znajduje się kuchnia. W przedpokoju mamy miejsce na szafę, a z mojej prawej strony łazienka. Pokój dzienny został wydzielony, a właściwie sypialnia w pokoju dziennym została wydzielona z mojej prawej strony. Mamy tutaj również wyjście na balkon, a za oknem sporo zieleni. Mieszkanie w Bielsku-Białej do remontu o powierzchni około trzydziestu pięciu metrów kwadratowych na sprzedaż. Jeśli szukasz takiego mieszkania, to serdecznie zapraszam Cię do kontaktu. Ja nazywam się Mateusz Łukowicz, a to są Łukowicz Nieruchomości.